Czas na najważniejszy odcinek tej serii. Absolutne ukonorowanie. I być może oczywiście ukonorowanie i uhonorowanie całej tej serii, całego tego projektu degradacji, bo moi drodzy, po 6 sezonach, po wygranej Lidze Europy, po wygranym Carabao Cup, mierzymy się w wielkim finale Ligi Mistrzów z Atletico Madryt. To będzie pojedynek, mam nadzieję, że wiekopomny, ale przede wszystkim taki, który będzie przez nas wspominany dobrze, który będzie przez nas wspominany bardzo, bardzo ciepło. Moi drodzy, dowiedzmy się najpierw, kto zwyciężył w pozostałych rozgrywkach europejskich. Niestety nie udało się Brighton. Vitesse zwyciężyło z Olympikiem Marsylia dopiero po serii rzutów karnych w finale Ligi Konferencji. Natomiast finał Ligi Europy dla Liverpoolu. Ale dlaczego Stade Reims? Przecież tu miał być Inter. A, to był dopiero półfinał! Mimo wszystko, dobrze, przepraszam, to ja w takim razie źle zinterpretowałem, że to już jest finał Inter-Liverpool. Mimo wszystko Liverpool wygrywa Ligę Europy, więc chociażby niech te dwa zespoły angielskie zmierzą się później w tym najważniejszym meczu, może nie najważniejszym, bo to jest wiadomo najważniejsze, ale w tym takim jeszcze, jeszcze ważniejszym, żebyśmy mieli szansę po raz kolejny zawalczyć w Super Pucharze Europy. Mamy już oczywiście Carabao Cup, teraz mamy szansę na zgarnięcie drugiego trofeum. Niestety polegliśmy w pojedynku o mistrzostwo, ale powiedzmy, że tak, Liga Mistrzów to jak najbardziej jest nasz cel. Mamy wysokie standardy i chcemy wrócić z tym pucharem do domu. Chcemy sięgnąć po trzecią w historii Ligę Mistrzów w Chelsea. W Lidze Mistrzów myślę, że jesteśmy bezkonkurencyjni. Może nie bezkonkurencyjni, ale na pewno jesteśmy mocni. To potwierdzają te ostatnie mecze, to potwierdzają te pojedynki z pozostałymi zespołami, to potwierdzają te mecze, w których absolutnie deklasowaliśmy takie drużyny jak Bayern, takie drużyny jak Arsenal oczywiście. To jest bardzo ważne, żeby utrzymać ten trend tu i teraz. Więc moi drodzy, na starcie tego odcinka ode mnie gigantyczna prośba o pozostawienie tutaj kciuka w górę, o zasubskrybowanie tego kanału. No i niech się dzieje, niech się dzieje, bo tutaj będzie, moi drodzy, będzie ogień. Spójrzcie tylko, jakie piękne wprowadzenie. Chelsea spogląda na swoje być może drugie trofeum. Ja mam nadzieję, że tak faktycznie będzie, moi drodzy. Tutaj jeszcze są jakieś debiuty Łunina, no to już nas nie interesuje. Tu się rozkręca po raz kolejny oczywiście karuzela transferowa. Nas w tym momencie interesuje ten pojedynek, ten mecz, mecz, w którym zmierzymy się z Atletico, ale musimy tutaj zmienić stroje. My zagramy sobie w strojach domowych i Atletico również w tych domowych strojach wystąpi. Jestem bardzo ciekaw, Czy będzie grał przeciwko nam Jonathan Pearce? To jest dla mnie bardzo ciekawa sprawa, wręcz zagadkowa. Moi drodzy, na ławce rezerwowych pojawi się Müller, ale co do wyjściowego składu, nic tutaj nie będę zmieniał. Wychodzimy naszym najmocniejszym, najpotężniejszym składem i mam nadzieję, że na Parc des Princes sięgniemy po to trofeum. Moi drodzy, wielki finał Wielkiej Ligi Mistrzów. Oj, będzie się działo. Mam nadzieję, że się będzie działo. Przepiękne, magiczne wręcz wprowadzenie. Ja sobie nawet odłożę pada, bo ja chcę to zobaczyć. Ja chcę zobaczyć to całe wprowadzenie. Mamy oczywiście kibiców wchodzących przez bramki. Dzieje się. Didier Drogba. Legendarny Didier, który dał Chelsea tą pierwszą historyczną Ligę Mistrzów w 2012 roku, potem gdy najpierw zdobył bramkę, a później egzekwował decydujący rzut karny w Monachium, kiedy grali to z Bayernem. Mam wrażenie, że to jest wyraźny symbol. Panowie, tylko niech żaden z was tego pucharu nie dotyka, bo to jest klątwa. A jak już, to niech ktoś dotknie z Atletico. Mason Mount i Krzysztof Zasępa biją się tutaj, mam wrażenie, o złotą piłkę również. Mam nieodparte wrażenie, że chyba większym faworytem jest do jej zdobycia z tej dwójki na obecną chwilę Mason Mount. Ale żeby to potwierdzić, oczywiście trzeba sięgnąć po to najważniejsze piłkarskie trofeum na starym kontynencie. Spoglądam na skład i nie widzę Jonathana Pearce'a. Jeżeli ten zawodnik ma nam wbić sztylet w plecy, to dopiero wchodząc z ławki rezerwowych, ale widzę João Felixa, widzę w pełni skoncentrowaną ekipę Atletico. Oni też marzą o tym pucharze, marzą o tym pucharze od długiego czasu i teraz z pewnością będą chcieli, żeby na koniec zawisły na nim bordowo-granatowe wstęgi. Skład Chelsea: na bramce Chris Adams z numerem 13, dalej Arnar Olsen, Matthias de Ligt, obok niego Sven Hoffmann. Na lewej stronie Marvin Wisser, środek pola Weber, Rice, w ataku Ballo, Mount i na szpicy Gorosabel oraz Zasępa. Tak prezentuje się ta najmocniejsza jedenastka, ustawiona oczywiście w formacji 4-2-2-2. A jak to będzie wyglądać po stronie Atletico i przede wszystkim, czy tam na ławce rezerwowych będzie ten Pearce? To mnie bardzo interesuje. Zaraz się o tym przekonamy. Jeszcze oczywiście najpierw pamiątkowe zdjęcia i teraz do zdjęcia ustawia się również Atletico, a to oznacza, że lada moment realizator przybliży nam skład. Drużyna wygląda następująco. Nie widzę tutaj Pearce'a.
Ale jest na ławce rezerwowych Jonathan Pearce z numerem 20 i teraz skład: Oblak, Hertrouda, Laporte, Ndika, Malacia, Gorecka, Vitinha, Coman, Gakpo, Felix i Alvarez. Dokładnie taka sama formacja, zarówno po jednej, jak i po drugiej stronie. No i martwi mnie ten Jonathan Pearce, moi drodzy, martwi mnie naprawdę. Zapinamy pasy, siadamy głęboko w fotelach i startujemy z wielkim hitem. Finał Ligi Mistrzów, tu już nie ma miejsca na błędy, nie ma miejsca na nieporozumienia. Ja też nie chcę tutaj odpalić jakiegoś Jana od razu z jakąś dziwną, krzywą akcją, więc spokojnie, spokojnie tutaj badamy grunt. Declan Rice, nie ma tutaj za bardzo do kogo podać tej piłki. Arnar Olsen, widzę tutaj Tierno Ballo i Tierno Ballo jest już w polu karnym. Tierno Ballo, czy to się dla nas zacznie? No zaczęłoby się dla nas idealnie, ale niepotrzebnie przytrzymywałem te L2, które spowodowało, że Tierno Ballo postanowił w finale Ligi Mistrzów asystować wyrzutem piętą. To nawet nie była piętką, to nie była rabona. Obrócił się po prostu tyłem do piłki i postanowił ją dośrodkować w taki sposób. Teraz już tutaj staram się nadrabiać te stracone błędy i wolną przestrzeń Declanem Rice'em. Matthijs de Ligt, świetna interwencja. Najważniejsze jest to, żeby nie sprowokować też bezsensownego rzutu karnego, a dobrze wiemy, że takie rzeczy się tutaj zdarzają i Matthijs de Ligt też nie raz, nie dwa był w stanie coś takiego zrobić. A teraz Mount, dogranie na drugą stronę, Tierno Ballo! Świetna próba, ale niestety Austriak nie dokręcił. Diego Simeone oczywiście spogląda już tyle lat spędzonych w Madrycie. Diego Simeone trochę z trwogą spoglądał na tę akcję Tierno Ballo, ale po chwili z pewnością uspokoił swój zespół, że spokojnie, spokojnie gramy swoje. Nie ma bramki, więc nie ma nad czym w ogóle tutaj dumać. A teraz Zasępa świetnie się urwał. Wypuszcza Tierno Ballo. Tierno Ballo! Oblak. Po raz kolejny nie udało się, moi drodzy, Chelsea ruszyła tutaj niezwykle aktywnie do przodu. Piłka w ogóle przeniknęła między nogami Malasji, to bardzo ciekawe. Ale teraz dośrodkowanie, które będzie egzekwował oczywiście Visser z tej strony. I mamy tam na kogo dośrodkować. Hoffman! Ale Aymeric Laporte niestety był w tym pojedynku mocniejszy. Mount zabrał tę piłkę. Mount niestety Gakpo. Alvarez. Jest już Marvin Visser, De Ligt może spokojnie wrócić. Vitinha. Zasępa. Próbujemy asekurować tutaj zawodników Atletico. Alvarez. Głęboko się cofnął napastnik. I spokojnie. Declan Rice. Arnar Olsen. Do Tierna Ballo. Ballo, widzę tutaj odrobinę wolnej przestrzeni. To też dostrzegł Gorozabel. Zagranie tej piłki. Mamy cały czas futbolówkę. Gorozabel! Bramka! Jest gol! Co za farfocel! 26 minuta, nieprawdopodobnie ta obrona, która się tak wybitnie spisywała po stronie Atletico teraz, zawiniła na całej linii.
Kompletnie się nie spodziewałem takiego układu. I myślę, że najważniejszy jest tutaj Lino Gorosabel, który zdobywa bramkę. Co za historia, ten zawodnik jeszcze sezon temu nie był w stanie otrzymać wystarczającej liczby minut w Watfordzie, ale został dostrzeżony i otrzymał szansę, której jak widać nie ma zamiaru zmarnować i nie marnuje tej szansy, ale może być gorąca odpowiedź po stronie Atletico. Kingsley Coman dogrywa do Vitinhi, jest tutaj jeszcze Leon Goretzka, João Felix, zagranie na drugą stronę, Gakpo, Gakpo! Wszystko to bardzo, bardzo dobrze Arnar Olsen wyjaśnia. Dokładnie takich podań tutaj potrzebujemy. I teraz Gorosabel, Gorosabel, cały czas walczymy indywidualnie Gorosabel, ale Geertruida jednak wygrał ten pojedynek. Weber, już się spokojnie wracamy do tyłu. Gakpo. No i teraz możemy spokojnie teraz się rozkoszować tym czasem. Udajmy, że nie powiedziałem tego, co powiedziałem przed chwilą, dobrze? Dosłownie sekunda nieuwagi. Pozostawienie niepilnowanego João Felixa i metr przestrzeni, pół metra. 10. gol Portugalczyka w tej edycji Ligi Mistrzów, a to oznacza, że wyrównał ten wynik Zasępy. I teraz pytanie, który z nich zagrał tutaj mniej, który więcej spotkań? Ale może teraz Tierno Ballo, Tierno Ballo, cały czas Tierno Ballo. Mamy tę piłkę, nie mamy tej piłki. Próbowałem wdać się w indywidualny dribbling, co zresztą Tierno Ballo potrafi wyśmienicie robić. Vitinha, zagranie na drugą stronę, tutaj jest Gakpo. Arnar Olsen próbuje go zasekurować. Goretzka jeszcze zagrywa do João Felixa, ale Matthijs de Ligt zaryzykował, poszedł na raz i to się opłaciło. A teraz Lino Gorosabel ma tutaj wsparcie po stronie Masona Mounta. Mason Mount dogrywa do Lino Gorosabela, ten może znaleźć i próbował znaleźć Zasępę, ale jednak ten środek pola, ale przede wszystkim wychodzący wyżej Aymeric Laporte sprawił tutaj sporo, sporo kłopotów. Atletico ni stąd, ni zowąd wróciło do tego meczu, ale to wyłącznie oznacza, jak czujni musimy być rozgrywając ten finał. Goretzka. Alva... Nie no, De Ligt! Nie ruszałem go! Czemuś ty tak wybiegasz?
Visser. Bardzo dobrze. Podłączamy do tego Webera. Świetna klepka. Gorozabel. Zagranie piłki. Aj, niecelnie, niecelnie. Może trzeba spróbować wziąć przykład z João Felixa i też strzelić w sytuacji niekoniecznie tak oczywistej. João Felix. Jest przy nim Declan Rice. Kingsley Coman. Alvarez. Coman. Świetny przechwyt Marvina Vissera, ale stracił jednak tę piłkę i teraz Kingsley Coman w polu karnym. Goretzka. Przywilej korzyści. Niestety na naszą niekorzyść. To jest piękna pozycja do oddania strzału na bramkę. I pytanie, kto się o to pokusi? Będzie uderzenie, ale broni Adams. Na całe szczęście 56. minuta to była bardzo, bardzo groźna sytuacja, którą mam wrażenie, że Goretzka powinien zamienić na bramkę, ale na całe szczęście Chris Adams, czyli nasz bohater ostatnich dni z przypadku, cały czas staje na wysokości zadania. Adams, tak jest, spokojnie, to jest jego piłka, to jest jego przestrzeń, nikt nie ma prawa mu jej zabrać. Hoffman. Bardzo dobre rozegranie. Visser. Zasępa. Potrzebuje tutaj trochę wsparcia. Weber. Widzę Gorozabela, widzę Mounta. Na przedpole. Szukamy trochę więcej wolnej przestrzeni. Może teraz Declan Rice. Może to właśnie on! 62 minuta! Zdecydowałem się na strzał, tak jak to wcześniej zrobił João Felix. Wziąłem z niego przykład i to w najlepszym możliwym wydaniu. Prowadzimy znowu w tym finale. Bardzo długo wyczekiwaliśmy. Mieliśmy dużo wolnej przestrzeni i jak uśpiony. Cały blok defensywny Atletico, który zaczarował Declan Rice tym potężnym uderzeniem, na które Jan Oblak nie miał już nic do powiedzenia. Idealnie uderzona piłka zatrzepotała w siatce. 2-1 prowadzi Chelsea. Ajajajajaj, myślałem, że może się uda to przechwycić. Hertrouda. Laporte. Wysoki pressing teraz narzucony przez naszych napastników i widać, że ciężko, ciężko wyprowadzają tę piłkę spod tego wysokiego pressingu zawodnicy Atletico, ale teraz Rojiblancos mają swoją okazję. Alvarez. Musimy pamiętać o tej sytuacji, gdzie João Felix strzelił bramkę znikąd. Kingsley Coman, dośrodkowanie w pole karne. Czy zdąży do tego Gakpo strzał? Nie ma bramki! Arnar Olsen z jakimś urazem. I widzę, że Esteban Carrasco domaga się wprowadzenia, ale ja zamiast Estebana Carrasco wolałbym tam mimo wszystko umieścić Madsena. Może noga nie ta, ale tam jest potrzebny ktoś zwinny, ktoś sprawny, ktoś szybki. Zastanawiam się, czy kogoś jeszcze powinienem tutaj wprowadzić, ale mam wrażenie, że ten blok defensywny radzi sobie naprawdę dobrze. Nie chcę ryzykować jakiejś długiej kontuzji Arnara Olsena.
Na razie nie będę wprowadzał więcej zmian. Zrobiło mi się gorąco, bo to raczej powinno znaleźć drogę do siatki. Na nasze szczęście tak się nie stało. Visser. Weber. Declan Rice. Świetne rozegranie tej piłki i teraz Zasępa cały czas ma piłkę. Będzie okazja do dośrodkowania! Składał się do strzału nożycami. To może Weber znowu z woleja. To była bardzo dobra decyzja, żeby od razu strzelić. Niesygnalizowany strzał, ale teraz mamy trochę kłopotów w obronie. Ale widzę, że Atletico nie chce kontratakować. Wolą zbudować ten atak od podstaw. Alvarez, Weber, dobry przechwyt, ale niestety brak precyzji w tym zagraniu po stronie Mounta. Goretzka. João Felix. João Felix, Weber, cudowny przechwyt. I teraz Mount. Rusza tam drugą stroną Mason Mount. Czy wygra ten pojedynek z Heutrodrą? Tak też się stało. Mason Mount. Mason Mount zatrzymany w ostatnim momencie przez Aymerica Laporte. Coman. Alvarez. O, aż teraz się mi rozjechała obrona. Nie, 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 nie. Adams, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Adams. Visser. Zagraj linię. Ale nie tu, nie, nie tam, nie tam, nie tam. Miałeś do napastnika podać. Alvarez sporo teraz ma przestrzeni, żeby dośrodkować tę piłkę komfortowo, ale Matthijs de Ligt, ależ to jest dzik, ależ to jest potwór, jaki to był dobry transfer. Ale no to nie jest mecz Mounta. To nie jest mecz Mounta, co by o nim nie mówić. Alvarez. Co jest? Nie, zagranie na przedpole. João Felix. Vitinha. Jeszcze raz klepią tę piłkę zawodnicy Atletico, są w naszym polu karnym. Kingsley Coman. Kingsley Coman, strzał, który broni Adams. Znowu Goretzka. To był znowu Leon Goretzka, ale to był znowu Chris Adams. Opuszcza murawę João Felix. I teraz dośrodkowanie w pole karne, cofnij się! Koniec! Koniec meczu! Wygrywamy 2-1 z Atletico Madryt! Wygrywamy Ligę Mistrzów! Gorozabel, Declan Rice, a także João Felix po stronie Atletico, ale to już jest koniec. Ta cała wyśmienita kampania w Lidze Mistrzów znalazła swoje rozstrzygnięcie i swój finał w tym meczu.
Było niebezpiecznie, Atletico mogło tu wyrównać. Mogli nawet prowadzić. Ale tak się na całe szczęście nie stało. Konsekwencja tej drużyny nam się opłaciła. Liga Mistrzów. Ponownie w Londynie. Krzysztof Zasępa przechodzący obok trofeum. Nie wiem, Krzysiu, czy ty będziesz koniec końców tym królem strzelców, czy nie, ale wiem, kto wzniesie ku górze to trofeum i mam nadzieję, że dożyje kiedyś takiego widoku, kiedy Mason Mount po raz kolejny i to z opaską kapitańską wzniesie ku górze ten puchar, tak jak to zrobił teraz. Mason Mount i Chelsea sięga po trzecią w historii Ligę Mistrzów. Cała Europa na niebiesko. Londyn celebruje, Anglia celebruje, ale Chelsea w pełni na to zasłużyła. Mam wrażenie, że ta cała historia, ta cała droga do tego pucharu, tak sprawne wyeliminowanie tych zespołów, chociażby Bayernu, czy wcześniej wspomnianego Arsenalu, PSG, Ajaxu Amsterdam, no to udowodniło, że Chelsea była zdeterminowana, żeby w tym roku sięgnąć po te rozgrywki, żeby zdobyć ten puchar i celebrować z nim tak, jak teraz to robi w tym momencie. Moi drodzy, coś pięknego. Coś pięknego. Fajerwerki nad Parc des Princes. Paryż też będzie niebieski, Paryż też dzisiaj będzie, jest stolicą futbolu, w której prym wiedzie drużyna The Blues. Chelsea z triumfatorem UEFA Champions League 2027-2028. I to dokładnie ten skład, który widzicie na załączonym obrazku, doprowadził ten puchar do samego końca, do domu, można powiedzieć. Już w 13 minucie ten mecz mógł otworzyć Thierno Ballo po tym wyśmienitym rajdzie, ale niestety sporo brakowało w tym wykończeniu. Ale co nie przychodzi po zamyślonej akcji, tak przychodzi nam po wypadku. Tak jak teraz, kiedy próbowaliśmy za wszelką cenę zmieścić tę piłkę w siatce, ale niefrasobliwość w defensywie Atletico przyniosła swoje pokłosie. 38 minuta, tutaj odrobina zbyt dużej przestrzeni, zbyt komfortowo poczuł się João Felix i prostym strzałem pokonał Chrisa Adamsa. Na nasze szczęście jednak mieliśmy na to przygotowaną odpowiedź, ale spójrzmy na to uderzenie. João Felix naprawdę, naprawdę się popisał. Adams nie sięgnął tej futbolówki, ale w 57 minucie sięgnął piłkę po tym strzale Goretzki, który moim zdaniem powinien trafić do siatki. Na nasze szczęście tak się nie stało i 4 minuty później odpowiedział na to Declan Rice i pokazał, jak rasowy środkowy pomocnik wykańcza takie sytuacje. Piękne uderzenie. Naprawdę fantastycznie to zrobił Declan Rice i jestem pod ogromnym, ogromnym wrażeniem tego wykończenia.
Na lewy długi róg nie miał tutaj szans Jan Oblak. 70. minuta, kolejna pomyłka. Chyba największa w tym meczu. Nie rozumiem, nie jestem w stanie zrozumieć, jak ta piłka do siatki nie trafiła w tej sytuacji. To jest po prostu dla mnie niezrozumiałe. João Felix miał wszystko, żeby stać się niekwestionowanym bohaterem tego finału, ale nie trafił. A jeszcze w 90. minucie po raz kolejny po tym zmyślnym dryblingu uratował nas Chris Adams. Moi drodzy, oddaliśmy dwa razy mniej strzałów, ale zdobyliśmy dwa razy więcej bramek. Chelsea z Ligą Mistrzów. Chelsea wygrywa najważniejszy puchar. Coś pięknego. Coś pięknego. Myślę, że degradacja może nie zakończona sukcesem, bo to nie degradacja, ale cały ten projekt odbudowy Chelsea zdegradowanej zakończył się sukcesem. Moi drodzy, czas pochwalić absolutnie każdego zawodnika, jaki tylko miał udział w tym trofeum, bo nie wiem, co wiele więcej mogę powiedzieć. Zagraliśmy bardzo dobry mecz. Niestety, na całe szczęście tylko na 5 dni wypadł Arnar Olsen, ale natychmiast zastąpił go oczywiście w tym składzie Ian Maatsen. I zrobił to bardzo dobrze. Moi drodzy, szybkie podsumowanie, chociaż wiem, że już wam pokazywałem wcześniej. Podsumowanie statystyk. Najwięcej występów Mount i Ballo. Najwięcej bramek Krzysztof Zasępa. Drugi Mount, trzeci Lino Gorosabel, zdobywając 20. bramkę. Najwięcej asyst z kolei Mount, Weber, Ballo. Czyste konta? Tu jest bardzo ciekawa sytuacja, bo zastanawiam się, jak to wyglądało w przypadku naszych bramkarzy. Moi drodzy, Chris Adams, rozgrywając 24 spotkania w naszej drużynie, zachował 7 czystych kont i miał jedną asystę. Co? I to w Premier League. Natomiast Charles Miller miał tych czystych kont 8. Moi drodzy, nie pozostaje mi nic innego, jak tylko wam podziękować za ten finał, za ten sezon. Mamy oferty wypożyczenia naszych młodych zawodników, na które oczywiście, że się zgadzamy, bo ten projekt musi żyć. Ten projekt musi cały czas funkcjonować i mam nadzieję, że tak będzie. Naszych kolejnych dwóch zawodników, którzy jeszcze tutaj sobie posiedzą do momentu, aż nie będą tutaj bardzo narzekać, to myślę, że mogą. Myślę, że mogą osiągnąć ten poziom. Charles Miller wrócił na poziom 83 punktów overalla i 83 tygodnie zajmie mu też rozwinięcie się na wyższy poziom. Moi drodzy, ja tutaj jeszcze zaakceptuję to wypożyczenie do Wolfsbergera, ale wydaje mi się, o jednak zostało odrzucone.
Ale kolejna oferta się pojawiła. No i tak tu następny, z którym się będziemy tak bić w nieskończoność, aż się dogadają. Może tak. Moi drodzy, zawodnicy powołani do reprezentacji, sami widzicie. Zasępa, Hoffman, Weber, Gorozabel, Carrasco, Matthijs de Ligt, Visser, Tierno Ballo, Arnar Olsen. Mistrzowska ekipa, która nie bez powodu jest oczywiście powoływana. Ajajaj, ależ to było piękne widowisko, co? Ależ tu było zwrotów akcji przede wszystkim. Mam wrażenie, że się nie spodziewaliście ani ja, ani wy, w jakim kierunku potoczy się ta cała kariera. Moi drodzy, mamy uzgodnione wypożyczenie, które też zaakceptuję i mam nadzieję, że tym razem już się uda je uzgodnić do końca. A kto został tym królem strzelców? Zasępa. No a Jadon Sancho tutaj się zrównał z Mountem. W Premier League Zasępa, w FA Cup Chiesa, w Carabao Cup Martinez. W Champions League nie no, Zasępa, nie João Felix, tylko Zasępa, który miał jeden mecz mniej rozegrany i w 12 spotkaniach zdobył 10 bramek, co za tym idzie, to właśnie on wygrywa Złotego Buta. A Mount, najlepszy asystent. Moi drodzy, myślę, że wyszło całkiem, całkiem sympatycznie. Co? Dwa puchary, Carabao Cup, Liga Mistrzów. Chyba nie ma co narzekać. Chyba nie ma na co narzekać. Dzięki, moi drodzy. O! Polska przegrywa z Belgią. A, co to teraz się odbywa? Mundial? Czy Euro? Nie, 2028? To Euro. Bo następny mundial to mundial 2026. Zgadza się. Mistrzostwa Euro. Polska awansowała do ćwierćfinałów, ale niestety została wyeliminowana przez Belgię. Ale Polska wygrała grupę z Węgrami, Danią i Czechami. Ale... Aha, tu nie ma Anglików. Właśnie miałem się dziwić. A dlaczego tu nie ma Anglii? O, no to moi drodzy, raczej po złotej piłce. Raczej po złotej piłce dla Mounta. Jak nie ma Anglii na Euro, no to sayonara. Sayonara. No wiem, że chcecie, żebym z wami pracował. Kto by nie chciał, żebym pracował z nim następny sezon. Moi drodzy, dzięki piękne za ten odcinek. Trzymajcie się. Na razie i papa. Cześć.